Musisz wyjść do ludzi, poznać jakichś kolegów. Patrzysz w to niebo i patrzysz, a życie masz tutaj.
Gościu, żyjesz?
Tak, czekam, żeby mnie porwali. Kosmici, wiesz. Jestem pewien, że właśnie tam jest moje miejsce. O, a to jest dokładnie jak mgławica koński łeb.
Łeb to ty se lepiej zbadaj.
Hurra! No wreszcie! Wiedziałem!
Jestem Questa, regentka ludu Gom.
Helix, suweren Faluwinum.
A ty skąd pochodzisz?
Ziemi.
Powitajmy wszyscy serdecznie wielkiego władcę Noziemi.
O, o. To najpiękniejsze miejsce, w jakim kiedykolwiek byłem!
Jest to toaleta.
Elio.
From such great heights come down.